Zespół Kruka. 3 bramki w dwóch pierwszych kolejkach, więc to już jest dobra baza, na której można budować formę na dalsze mecze.
Ależ tutaj wyrzut Szczupidera, utrzymał piłkę zawodnik Henry Kruse, strzał i broni Wolodymyr Bielarz, a uderzał tutaj z numerem 18 Dawid.
Myślę, że szczególnie ekipa Henry Kruse, można powiedzieć, wyciągnęła wnioski z tych pierwszych kolejek, szczególnie z pierwszej kolejki, gdzie porażka z Dominatem Wrocław aż 1-15. No takie nieprzyjemne przywitanie.
Uwaga, okazja, Krawczyk, wychodzi Szczupider z bramki, pusta bramka i czy to będzie 1-0? Tak jest! Trafia Paweł Krawczyk z numerem 5 na prowadzeniu Kruk. Mówiliśmy, że czekamy na... Misiewicz, daleka piłka na Pawła Krawczyka, ten plecami próbował odbić do Bartka Krawczyka, jednak ta akcja powstrzymana. Henry Kruse w natarciu, Mazurek. Jeszcze będzie okazja, broni Bielarz, no już wydawało się, że wtoczy się ta piłka do bramki po uderzeniu Wasyla Koczerana Szymczewskiego, ale interweniuje oczywiście Wolodymyr Bielarz, jak na razie w tym meczu absolutnie bezbłędny. Garbowski, ładny dribbling, pokazuje się po prawej stronie Głowacki, do niego piłka, Głowacki, lewa noga, jest Krawczyk sam na sami, jest 2-0, ależ to zrobili teraz zawodnicy Kruka, no tak się właśnie buduje koronkowa akcja. Wbiega tam Bartek Krawczyk, już się szykował do woleja, jeszcze będzie miał okazję Krawczyk! 3-0! 3-0 dla Kruka i zdaje się, że to już może być Koczerhan.
Szczególnie teraz, kiedy będzie miał więcej miejsca pod polem karnym rywala, tak jak teraz.
Ależ błąd, Tełewiak, pusta bramka, 4-0 i teraz to już na pewno jest po meczu Jakub Garbowski strzelcem czwartej bramki dla Kruka.